Już chyba wszystko zostało powiedziane. Zresztą ja myślę, że zawodnicy z niecierpliwością czekają na przystąpienie do konkurencji. Nie ukrywam, że pewno my też. Natomiast ja chcę pogratulować samym uczestnikom. Jestem przekonana, że to będą zawody pełne radości, w duchu fair play i na pewno nie ma przegranych, ale równie mocno gratuluję organizatorom tej imprezy. Sam fakt, że jest to ósma edycja, świadczy o tym, że weszła już do kanonu imprez sportowych osób niepełnosprawnych. Wszystkich nas cieszy, że tutaj się dzisiaj znaleźliście, że coraz częściej osoby niepełnosprawne funkcjonują, umownie nazywamy, z osobami pełnosprawnymi. Ja znowu nawiążę, bo przecież wszyscy widzieliśmy, ile radości sprawiła nam paraolimpiada na Igrzyskach w Londynie. Dlatego gratuluję, droga Bożeno, gratuluję Tobie, gratuluję wszystkim organizatorom, wszystkim opiekunom i oczywiście kibicuję wszystkim uczestnikom dzisiejszego meetingu. Dziękuję bardzo.
Pani Bożeno.